Zobacz, co dzieje się w Twojej głowie, kiedy zaczynasz upierać się przy swojej racji. Kiedy wytyczasz tą jedną słuszną ścieżkę, którą masz zamiar podążać. Zobacz, co się wtedy dzieje w Twojej głowie i to nie chodzi o to, żeby zacząć kwestionować swój wybór, tylko sprawdzić, na jakiej podstawie zaczynasz twierdzić, że właśnie masz rację. Co kieruje tobą, jakie wartości, jakie przekonania sprawiają, że według ciebie taka ścieżka, a nie inna będzie słuszna. I zobacz teraz, co dzieje się w twoim ciele i w twojej głowie. Jak się upierasz przy swojej racji, to zaczynasz znajdować się jakby w takim tunelu, zaczynasz zawężać swoje pole widzenia do tej właśnie jednej, jedynej słusznej ścieżki i nie twierdzę, że nie masz racji, ale zaczynasz zawężać to pole widzenia i pozbawiać się innych możliwości, które oferuje ci życie, a których nie widzisz, bo jesteś skupiony cały czas tylko na tej jednej ścieżce. I ten mój wywód nie służy temu, żeby zakwestionować twój wybór, żeby udowodnić ci, że się mylisz, absolutnie nie, tylko zachęca do zaobserwowania, jak dzieje się ten proces podejmowania decyzji. Jak, jakie przekonania leżą u podstawy tego, że wybieramy tak, a nie inaczej. Bo może się okazać, że te przekonania wcale nie są nasze, tylko są zapożyczone od rodziców, opiekunów, od ludzi, którzy mieli na nas wpływ.